Pilociki, włączniki, sterowniki, wyłączniki bezdotykowe. Jak można włączyć i wyłączyć LEDy? Jak nimi sterować? Rozwiązań jest całkiem sporo, ale nie wszystkie pasują do wszystkich zastosowań. I skąd wiedzieć, który akurat dla Ciebie będzie optymalny? Zostań ze mną i posłuchaj. Opowiem Ci o większości z nich, które znam, i pomogę Ci wybrać ten, który będzie w sam raz do zastosowania w Twoim miejscu. Zapraszam do oglądania. To wszystko, co tutaj widzisz, służy do sterowania, włączania, wyłączania, zmieniania kolorów, ściemniania i robienia różnych ciekawych funkcji i rzeczy z taśmą LEDową. Ok, no to teraz Ci opowiem pokrótce o każdej z tych rzeczy. Jeżeli masz taśmę LEDową, na przykład jednokolorową, którą podpinasz pod zasilacz, to dobrze by było jakoś to włączać i wyłączać. Najprostszym sposobem jest na przykład jakiś włącznik, na przykład taki, który możesz wpuścić w płytę meblową. Wtedy, jak podepniesz tutaj taśmę, to ten włącznik dobrze, żeby był z tej strony i rozłączał zasilanie, które przychodzi do zasilacza, tak żeby zasilacz nie był pod napięciem. Jeżeli nie chcesz wpuszczać czegoś, na przykład w płytę meblową, możesz zastosować taki podstawowy włączniczek do lampy, jak w lampkach nocnych na przykład. I go na przykład przykręcić do czegoś. Lub żeby sobie wisiał na kabelu. Jeżeli nie chcesz nic robić, po prostu chcesz wejść i żeby się samo zapaliło, to jest na przykład taki czujnik ruchu. Musisz wystawić gdzieś tą sondę, żeby notowała to, czy jesteś w pomieszczeniu i się ruszasz, czy nie, która jest podpięta do tego urządzenia, a to urządzenie podpięte jest do zasilacza i w momencie, kiedy czujka wykryje ruch, daje sygnał do tego urządzenia, a to urządzenie przekazuje napięcie na zasilacz, a zasilacz zapala LEDy. Istnieją też wyłączniki bezdotykowe, czyli montujesz to przed zasilaczem, czyli przychodzi napięcie z sieci, czyli na przykład z gniazdka, wchodzi do tego urządzenia, a z niego dopiero wchodzi na zasilacz. I ta czujka odpowiada za to, czy to się włączy, czy wyłączy. Jest to bezdotykowy wyłącznik. Przykład możemy mieć taki czujnik pod szafką w kuchni, przejeżdżamy ręką, zapala się, przejeżdżamy drugi raz, gaśnie. Daje radę złapać dystans do 5 cm, tak więc jak pracujemy w kuchni na przykład i mamy ręce całe na przykład od ciasta czy czegoś, no to nie musimy niczego włączyć, niczego dotknąć, nie musimy niczego ubrudzić, tylko wystarczy, że przejedziemy pod tym ręką i się zapali nam światło. Tu mamy wersję, która działa na 230 V. To znaczy, że musi być przed zasilaczem. Ale są opcje, które działają na 12 V, czyli są za zasilaczem, między zasilaczem a taśmą. I takim włącznikiem na przykład jest coś takiego. Jest to wyłącznik, również bezdotykowy, działa Na takiej samej zasadzie jak ten, czyli jeżeli przejedziemy nad nim ręką, to się zapali, drugi raz jak przejedziemy, to zgaśnie, ale ma też dodatkową funkcję, czyli mamy Move Mode i Door Mode, czyli funkcja ruchu i funkcja drzwi, co oznacza, że jeżeli mamy coś takiego podpięte na przykład w szafie przesuwnej, to jeżeli drzwi nasuwają się i zasłaniają czujnik, to wtedy LEDy gasną. A jak przeszkoda znika, czyli otwieramy szafkę, to LEDy same się zapalają. Super, prawda? Innym ciekawym rozwiązaniem jest taki czujnik dotykowy, ale nie dotykamy jego bezpośrednio, tylko kładziemy pod płytę meblową. On sobie jest przylepiony pod spodem i kiedy dotkniemy ręką nad płytą, to on się zapali i włączy nam LEDy. Te rozwiązania muszą być poza profilem i kawałek od taśmy, ale są takie, które można wlutować razem z taśmą do profilu LEDowego. Wchodzą tam w środek i wtedy przychodzi na wierzch klosz. Jeżeli przyłożymy palec w miejscu, gdzie jest to urządzenie, no to w ten sposób wyzwalamy zapalenie się taśmy LEDowej. No i one występują w różnych kompilacjach, bo na przykład są ze ściemnianiem, jak przytrzymamy dłużej, albo że mają opóźnione wyłączenie, że ono wtedy tak delikatnie schodzi. Te wszystkie systemy, które do tej pory opisałem, wymagają jakiejś najczęściej ingerencji, chociażby tego, żeby pojawić się w pokoju. Ale możemy mieć sterowanie także zdalne. Na przykład mamy taki pilot do taśm jednokolorowych, które pozwalają nam rozjaśnić, ściemnić lub od razu dać jakąś funkcję ściemnienia, na przykład 25%, a także mają jakieś tryby, które na przykład odpowiadają za miganie, przechodzenie w barwę, pulsowanie i różne takie bajery, gdzie możemy ten tryb spowolnić lub przyspieszyć. I na przykład do takiego małego pilocika podpięty jest taki sterownik, który musimy połączyć z taśmą jednej strony i druga strona z zasilaczem, gdyż to działa na 12 V. Plusem tego rozwiązania, akurat tego modelu, jest to, że to działa na fale radiowe, to znaczy, że cały ten mechanizm możemy gdzieś schować. Na przykład zabudować za szafką, albo w nidzie, albo w jakiejś puszce. Nie musi być na wierzchu. Występowały też warianty czegoś takiego z czujnikiem PIR, czyli podczerwieni, gdzie musieliśmy taką małą sondę gdzieś wystawić. Ale jest to dość uciążliwe rozwiązanie, no bo tym pilotem zawsze trzeba skierować się w danym kierunku, a jak zrobimy w innym kierunku, no to już nic się nie załączy. Z kolei w rozwiązaniu radiowym po prostu gdzie byśmy nie skierowali pilota, tam po prostu włączymy LEDy. Jeżeli byśmy chcieli mieć bardziej skomplikowane rozwiązanie, czyli na przykład byśmy chcieli podpiąć coś do sterowania na Wi-Fi, albo byśmy chcieli mieć jeden pilot, ale do różnych miejsc. No to na przykład taki pilot się pojawia, który ma 4 różne sekcje. To oznacza, że możemy na przykład taką jedną kosteczkę z jednym zasilaczem i jakąś taśmą podpiąć pod jeden guzik, a w zupełnie innym pod drugi, czyli na przykład możemy zapalić sobie półkę, a tym szafki w kuchni, a tym możemy sobie włączyć światło u rybek, a tym na przykład światło za telewizorem. I też możemy ściemnić, rozjaśnić, włączyć, wyłączyć. Takie rozwiązanie oczywiście jest też droższe, ale niekiedy konieczne, gdyż ten sterownik ma obciążalność tylko 6 A, co znaczy, że jeżeli mamy taśmę, która bierze więcej mocy niż 6 A, no to niestety, ale no nie damy rady go tutaj podpiąć, bo po prostu ten sterownik tego nie wytrzyma. I w takiej sytuacji trzeba wybrać na przykład ten sterownik, który ma 12 A, czyli dwa razy więcej, a jeżeli to nadal będzie za mało, no to wtedy w tym momencie możemy zastosować dwa takie sterowniki i jeżeli to jest do tego samego miejsca, bo na przykład oświetlamy sufit salonu, no to możemy je wszystkie komunikować z pierwszym przyciskiem. No to na pewno bardziej trzeba się skłaniać ku takiemu rozwiązaniu, gdyż jeżeli będziemy mieli ten pilot z tym sterownikiem i będzie ich kilka w danym miejscu, no to ten pilot może się łączyć z tym sterownikiem, ale także wpływać na pozostałe, niekoniecznie z naszym życzeniem, czyli wduszając jakiś klawisz, który tu na przykład zmieni kolor lub zmieni moc świecenia, może w innym sterowniku wywołać inny efekt. Ok, tyle jeżeli chodzi o taśmy jednokolorowe, a do taśm wielokolorowych, czyli RGB lub RGBW, czyli z białym, mamy podobne rozwiązania, ale już tylko z pilotem. Czyli mamy wersję małego pilocika, gdzie mamy od razu tutaj różne kolory i mamy różne tryby. Możemy włączyć, wyłączyć lub robić przejścia, żeby na przykład taśma zaczęła nam migać i przechodziła na przykład z zielonego w niebieski, z niebieskiego w jakieś fioletowe i inne takie. I tutaj też mamy taki mały sterowniczek, który musimy podpiąć do taśmy, a ta część musi iść do zasilacza. Oczywiście ograniczenia mocowe jest podobne, czyli mamy 3 razy 2 A, razem 72 W, czyli na każdą ścieżkę nie pójdzie więcej niż 2 A, a w sumie 6 A na całość. Więc jeżeli mamy więcej taśmy, jest ona mocniejsza, no to już musimy zastosować takie kosteczki do takiego pilota, który również jest w wersji czterokanałowej, gdzie możemy sterować kolorkami, mocniej, słabiej, włączyć, wyłączyć. Jeżeli mamy na przykład taśmę RGB plus biały, no to w tym momencie tu jest sterownik RGB, czyli mamy trzy kolory i plusowy, a tu już mamy dodatkowo biały. I w tym momencie musimy mieć taki sterownik z dodatkowym białym. Sporo tego wszystkiego, co? Tak więc do wyboru, do koloru. To jest do wyboru, to jest do koloru. <laughs> Tak więc możesz wybierać to, co chcesz i to, co sprawdzi się u Ciebie najlepiej. Jeżeli filmik był Ci pomocny, no to co? No daj tego suba i łapkę w górę. A jak masz ochotę, to zostaw też dla mnie komentarz. Powodzenia!